Hello, Mr. Justin.
Hello, we on Crowsheath Fishery now. Basically, right, estate. It's like a big farm or something. Crispy. Tak? <laughs> Jesteśmy polosowani, ja byłem trzeci wybór miałem. Idziemy na swimie numer 4. Zak ma chyba tam swim na 8 czy coś takiego. Także będziemy mniej więcej koło siebie. Zobaczymy, jak będzie szło. Czy się teraz wyładować z tego wszystkiego i będziemy lecieli z tematem. Pada deszcz, się rozpadało, no mokro. To jest mój swim. Dobrze to wygląda nawet. Mamy drugi dzień. Wczoraj się nic nie działo. Różne taktyki, dużo, dużo zanęty, mało zanęty, PWA, nie PWA i nic się nie dzieje. Wszyscy łapią na drugiej stronie łowiska. Tak wygląda, tam jest tylko około 5 albo 6 wędkarzy. Na naszej stronie jest około 18. Chyba to wszystko pcha rybę w tamtą stronę, bo większość z nas go po 3 wędki. Także zobaczymy. Nie wiem, jeszcze na razie wędki wywiezione, przerzucone. Jakieś takie wytypowałem spadki, nie spadki, także zobaczymy. Nadzieję na rybę. U Justina też nic się nie dzieje. Chłopaki z lewej strony mieli rano jedną rybę spod nóg praktycznie. Słyszeli, że ryba się rusza przy trzcinkach, przy samym brzegu. Podrzucił tam wędkę. Nie wiem, godzinkę czy ile, mówi, później już ma rybę. Tutaj z prawej strony chłopaki tam spod wyspy teraz mieli, wszystkie wędki im poplątało, bo takim odjazdu zaczął robić. Ale nic. Jeszcze mamy dzisiaj i jutro do piątej, także wszystko może się wydarzyć. Na najwięcej ryb już raczej nie ma szans na trofeum, na nagrodę, ale jeszcze na największą rybę. Chyba największa jest 24 czy 26 poundów. Czyli jeszcze jest szansa, bo w stawie jest 38 poundów karp, który sobie pływa, czyli taka rybka by zagwarantowała statuetkę. A fajnie by było. No ale zobaczymy. Jeszcze wszystko może się zmienić. Także widzimy się później.
Idzie, tak.
I've had all three on that all night.
Tonight, Matthew, Justin will be an OnlyFans star.
You reckon?
Ah!
Stitch. Mate, yes.
Groins! Ah!
Yesterday, what happened to him, mate? Oh my God.
I couldn't, because I was like this, I was like, fuck it, I've got to put fucking trousers and socks on. I went put it there, I fucking tried to put my fucking, got my sock on, and it was just as I was about to, ah, crap, my fucking big toe was like, fucking 45 degrees from my foot, mate. I was like, fucking, I lay there, Magic's just fucking out here. He goes, what are you doing? I just went quiet. I just lay there trying to bend my foot, I'm trying to get rid of the snag from my foot.
I thought he's having a wank.
It's in my big toe, dude. It was literally just my big toe was like point right over. That, mate, oh, I didn't want that on my.
<laughs>
<laughs>
Put a bit more, mate.
Oh, that's enough, mate.
You reckon?
Mate, you wait till you see this flick of these fuckers stuff's about to do.
Hmm.
This is about to get insane around here. Look at it. The little bit was on that handle.
Impact because it's flat, isn't it?
I got your permission to be on the video anyway.
Well, I normally use this.
Yeah.
<laughs> Nice.
You want to go, Magic?
No, am I?
You sure?
I'm doing video.
Oh, that's it. Poor hen, you want to move? He's coming to get you! You boys not spot?
No, we do. Well, sometimes we do.
I used to be, when I was like first started, I was like real nervous of doing it. For like cracking off and stuff.
Yeah.
And I think that's what's on, like you probably.
Pogoda nie rozpieszcza, jest godzina, jest 5:35. Ja zostałem z wędkami. Mam Justina, wędki są w wodzie, moje są w wodzie. Justin poszedł z chłopakami na grilla. Ale z tego, co teraz gości przechodził, to nawet jeszcze, jak to powiedział, burgerów nie ma, kiełbas nie ma, sam chicken, no, nie będzie tam dłużej <laughs> siedział. Także gościu poszedł. I tutaj tak o, siedzę i była u Justina na środkowej wędce, coś się zadziało. U mnie na prawej wędce było parę pipnięć, ale jest tak dosyć dobrze zabajtowane. To fajnie było, jakby ta ryba tam mocniej uderzyła w nasze miejsca. Ale siedzę, zobaczę. Mam 6 wędek w wodzie jest naszych. Chłopaki niektórzy też zostali nad wodą, po prostu nie poszli na grilla. Pada cały czas. Trochę słabiej, trochę mocniej, także nie wiem, jak to będzie. Zobaczymy. Liczyłem na to, że jak wyjmą wędki z wody, u nas jest chyba nas 18 na stanowisku, tak, wzdłuż tego brzegu. Także część chłopaków po prostu poszła, jest mniej żyłek w wodzie. Mam nadzieję, że to pomoże trochę tej rybie wpłynąć tutaj. Też nie wiadomo, jak tam bejtowali. Każdy mówi, że po trochu, ale się zdaje, że też niektórzy co grubiej sypnęli. No, ryba definitywnie się na płytszej wodzie trzymała. Na przeciwnym brzegu, na tamtych stanowiskach. Też było mniej ich, bo tam chyba było 6 czy z 8 wędkarzy. No i tam mieli ryby. Tutaj też u nas wyszło parę rybek na tej, ale to same takie bambiki małe, że ja liczę na to coś większego. No zobaczymy, jak to będzie. Na razie pada. Przestaje, teraz znowu przestało, za chwilę znowu będzie padać pewnie. Mam taki nieogar w namiocie, ale nie chce mi się dzisiaj już nic robić, chyba już do końca nie będę. O, nic, tylko czekać, zobaczymy, jak to będzie. Mam parę ujęć tam porobione, jak Justin spombował z rana, jak jeszcze nie padało. Już widać powoli, że co niektórzy wracają na stanowiska. Także zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie.
Magic, you're gonna land that side, mate, on the rods, yeah?
Yep. Big fish.
It's bigger. We got what we want for really. Yeah, that in now. No, really like have a long rod and really land.
Really, very nice fish.
That's good, really. Cheers, mate.
Maybe not. <laughs>
Can't, there's a tree here, mate.
Well in, well in. Very nice fish. Worth the time, worth the time.
Yeah.
No, she's white, is she? No. Oh, wow.
She's big, man.
Well, look at the stuff in the top of her head.
<laughs> Yeah, I'm not surprised.
You're laughing with that one, that's nice.
Calm, three guys helping you.
Yeah, I was just thinking that as we was running off, I was like, you were down there actually helping us out, and then your thing went off.
Oh, no. Wow,
That's a very nice fish.
Very nice.
She's heavy.
Oh, I got oh, we're tangled. It's stuck on the tip.
It's worth the wait, isn't it?
Oh my God,
Where's the tip?
I can't get no line up there, it's wrapped, isn't it?
Here we go. Are you loose down now? Yeah.
Yeah, that's a banger, banger.
Biggest fish
Earth. No, I don't know what it gave, 25.
Look at the fucking head, mate.
Yeah, isn't it? Oh.
Bottom lip, mate. Not much left of it, just his bottom lip there. That's the hooks you want to use, mate.
Yeah, look at that, straight up.
Ready?
Yeah.
That's 32.5.
Yeah, sling is heavy.
Is it heavy sling, is it?
Yeah, it's quite heavy sling. Stop shaking, Miss Magic. Mate, that's... I reckon that's 32.12.
32.12. Happy with that?
You reckon, boys?
32.12, I'll take that. Well done. Yeah, 32.12, I definitely. Yeah, it's ticking around them lines, isn't it?
It's magic.
It's been shaking like that. It's gone.
Sweet, sweet. See you later.
Having the biggest fish at the moment.
No, not yet. I'm not jinxing it, Mr. Magic. You know what we're like with jinxing shit.
Yeah, I know. That's true. Having a big feast, yeah? Mmm.
Hey, you should put a rod cam on. It could go.
<laughs> You never know though. You can record for hours.
Yeah, I've recorded for hours.
If you put them yesterday, You will now have
I reckon the only time you get that is if you know you're definitely on the fish or you're in a fucking Yeah.
runs water.
You good, yeah? They're good enough for you?
Yeah.
Cheers, mate.
Yeah, boy.
<laughs> That's brilliant. <laughs> Look at that one. And everyone will know now why we fuck. <laughs>
Fuck the celebratory beer. We've got to go home today. We're going to have celebratory bacon. Oh, what's that? It's one fucking piece there.
Yeah, I noticed that. It's always like that.
Why is it 7? It used to be like 8. I reckon they kept the... Oh yeah, we keep the same prices because that's Aldi, I think. Yeah, it is. We keep the same prices. We're not putting our prices up. But they don't say that we've stolen one of the fucking bits off you. I don't know what they're like. You're the one that fucking eats.
Well, you can eat them like that. You can put it like that.
Just crack them in half and fucking put one there and keep rolling about a bit, can't we? I'm eating the fucking... I'm waiting for this. How can I put them...
You're waiting. I'm eating.
Yeah. But I can't fucking fit them in there. The bacon's in there, you put...
Oh, I live with that.
Where you put my fucking knife?
Czyli tak, zaczynamy się powoli pakować. Justin statuetka za największą rybę. Udało się pod koniec wywalczyć. Także mamy to. Jest git. Także trochę to wykrakałem Justinowi, bo tak się wstydził trochę, ale udało się. 28 poundów, 4 oz. I to walnęło nam statuetkę. Także jest git. I teraz już powolutku trzeba się pakować. Wędki jeszcze w wodzie zostają do końca. Także tak, jest git. Nikt się tego nie spodziewał, że to się tak wszystko obróci. Czekaliśmy na to jedno branie, które wszystko tutaj zmieniło. Także mamy to. Na Crowsheath, na socialu. Pierwszy social z Laurem Stanford. Mężczyzn. I mamy to. Baklada znalazłem, o, komuś się zgubił. <laughs> Jest git. Zobaczymy, może jeszcze coś wyjdzie. That is the one trophy for this gentleman behind me. Yeah. Nice one, man. I like that. Biggest fish, carp fishing social Crowsheath. It's cool, man. I told you you would have one. Jinxed it. Yes, Mr. Justin?
Have you seen how these work?
Huh?
It's quite good how this fucking all folds. So look, all you do, you lift that slightly, push that down. That comes down.
That's clever.
Oh, don't break your leg. Mr. Justin. What type of rig that was? Explain, Mick might want to know.
Mickey needs to know. Mick needs to watch and listen. So, ladies and gents, that is just obviously helicopter trolley there with a pop-up, so presentation in the water, it's just like that.
It's good.
So yeah, that was one of the rods. Oh, I should be able to get to the other rod.